Dziś zabieram Was do Pietrowic Wielkich, gdzie znajdziecie naprawdę ładną wieżę widokową, z której widoki zapierają dech w piersiach. Obok wieży widokowej znajduje się również arboretum, jak i drewniany zabytkowy kościółek, który za chwilę zobaczycie. Luneta na wieży widokowej jest darmowa, a można z niej obserwować pobliską miejscowość Pietrowice Wielkie, jak i wszystkie wiatraki, które dosyć niedawno powstały tutaj na polach. Zaraz pod wieżą widokową znajduje się tężnia, przy której możecie spokojnie odpocząć i poobserwować wodę płynącą po gałązkach. Obok tężni solankowej znajduje się mały park z ławeczkami, gdzie możecie usiąść i odpocząć. Niestety niektóre z elementów, jak stacja ładowania rowerów elektrycznych czy pompka do rowerów, zostały już zniszczone.
Swoją drogą popatrzcie, jak ludzie szanują. Klapka świeżo to powstało niedawno. Klapka urwana. Kabel, jakbyście chcieli się naładować, urwany. Tu klapka urwana. Klapka zasłaniająca USB urwana. W środku wszystko zardzewiałe. Niestety, ale ludzie nie dbają o nic. Pompka niestety też już zepsuta. Był tu komplet narzędzi. Została pompka z obciętą końcówką. Narzędzi jak widać też już nie ma, też je urwali. A był tu komplet kluczy. Niestety.
Zjeżdżając dosłownie parędziesiąt metrów z górki, z parkingu z wieży widokowej, dojedziemy do zabytkowego kościółka Świętego Krzyża, który, jak dobrze pamiętam, powstał w 1667 roku. Naprzeciwko kościółka znajduje się murowany budyneczek, w którym znajduje się studnia. Kiedyś mówili, że jest to woda święcona.
Znajdziemy też tu miejsce na grilla, ognisko, jak i ławeczki, gdzie możemy zorganizować imprezę. Zaraz obok tych ławeczek możemy przejść się na spacer naokoło zrobionego sztucznie stawiku. Woda z pobliskiej studni wpada właśnie do tego zbiornika. W tym roku w Pietrowicach Wielkich zostało wyremontowane arboretum. Arboretum, które znajduje się właśnie niedaleko wieży widokowej, jak i kościółka Świętego Krzyża. Arboretum tym znajdziecie różnego rodzaju atrakcje, takie jak plac zabaw, trampoliny czy różnego rodzaju ławeczki, leżaki, na których możecie odpocząć. Znajduje się tu hamak zrobiony z siatki, liczne rośliny opisane na tabliczkach, jak i domki dla zwierząt. Wracając do Pietrowic Wielkich, warto też zaliczyć mini zoo, które się tutaj znajduje. To mini zoo jest darmowe i do godziny 18 można wejść do niego i pooglądać tutaj zwierzęta.
Tu schowany jest jakiś szynszyl. Tam, o. Tu chyba przez tą kratkę wam nie nagram nic. Chyba myślę, że damy im jedzenie. Bo wszystkie podchodzą do nas.
Druga tężnia solankowa, która powstała w Pietrowicach Wielkich, znajduje się na ulicy Mickiewicza. Jest świeżo otwarta, jeszcze nawet nie było oficjalnego otwarcia jej. Znajduje się obok niej też boisko, jak i otwarta siłownia oraz stoliczek do zagrania w szachy czy tak zwanego Chińczyka. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Nie zapomnij kliknąć subskrypcji i dać łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.